Cześć, witajcie. Wreszcie po około miesiącu przerwy udało mi się znaleźć czas, żeby skomentować kolejną bitwę. Będzie troszeczkę inaczej prowadzona bitwa od tej ostatniej, ponieważ tym razem będę komentował dla Was bitwę, która już się rozegrała. Będę komentował replay z, z, z walki, którą ostatnio rozegrałem. Niestety przez to okres tego miesiąca, kiedy nie pojawił się filmik, mało również grałem w Company of Heroes, a w tym filmiku chciałem Wam pokazać podstawowe strategie walki stroną radziecką. Zanim nastąpił ten okres wakacyjny i minął ten miesiąc, chciałem się skupić na strategii rozgrywki z użyciem dużej ilości poborowych, jednak niestety patche, które w międzyczasie weszły do gry i zmieniły dosyć mocno rozgrywkę, między innymi wprowadzając czteroosobowe drużyny M G czterdzieści dwa dla strony niemieckiej, spowodowały, że ta strategia stała się bardzo trudna do przeprowadzenia, szczególnie z wysokopoziomowymi graczami, z którymi system Automatch ostatnio mnie dobiera. Dlatego też pokażę Wam strategię, którą opracowałem w miejsce, w miejsce tamtej strategii, dosyć prostą na początek, i będzie się właśnie ona opierała na tym, że w pierwszych etapach rozgrywki naszej, naszym pierwszym oddziałem inżynierów budujemy sobie Special Rifle Command, z którego możemy przyzwać oddziały batalionów karnych. I za pomocą tej dosyć drogiej, bo aż za trzysta sześćdziesiąt manpowera jednostki, będę się starał prowadzić te wczesne etapy bitwy. Jest to bitwa jeden na jeden na mapie Langres, która jest bardzo dobrze znana graczom podstawowej wersji CoH. To jest bardzo fajna mapa, bardzo ciekawie rozplanowana, z bardzo kluczowymi punktami odcięcia bazy, które powodują, że jeżeli przeciwnik zajmie nam ten punkt, to tracimy dostęp do tych wszystkich surowców po prawej stronie mapy z tej perspektywy. Ale o mapie jeszcze za chwilę. Tak jak mówiłem, pierwszym krokiem, który zrobiłem w tej bitwie, było zbudowanie Special Rifle Command i przyzwanie z tego budynku batalionu karnego. Batalion karny jest dosyć wytrzymałą jednostką, z sześć, składającą się z sześciu członków, czyli dosyć liczną i z niezłym wyposażeniem. Karabiny półautomatyczne S V czterdzieści. Jest to jednostka o wiele lepsza niż poborowi, na których do tej pory skupiałem moją rozgrywkę. Pomimo to, że właśnie batalion karny będzie główną jednostką bojową, w tym momencie postanowiłem sobie przyzwać również oddział poborowy. Jest już dwie minuty dziewiętnaście sekund w grę, a jak widzicie, na planszy nie wydarzyło się zbyt wiele. Ja mam dopiero pierwszą prawdziwie bojową jednostkę, która zaczyna zajmować mapę i tej mapy nie mam zbyt dużo. Ta strategia niestety powoduje, że przeciwnik ma na początku przewagę w zajmowaniu terenu i ja muszę to szybko zmienić. Tutaj mój oddział inżynierów, który sobie zajmował lewą stronę mapy, został przegoniony przez oddział grenadierów. Postanowiłem się schować w budynku, który da im dosyć dużą osłonę, ponieważ tutaj w tym terenie otwartym, w tych osłonach nie mieliby szans przeciwko normalnym grenadierom.
I wzywam posiłki w postaci podciągnięcia tego batalionu karnego, który po prawej stronie zajmował punkty. Ten oddział poborowych, który wezwałem, został wezwany tylko po to, żeby właśnie zmieścić jakąś tanią jednostkę, która będzie zajmowała punkty na mapie i będzie się w stanie obronić. Do tych panów jeszcze wrócimy, w tym czasie skupimy się tutaj na walce. W związku z tym, że mam już dwa oddziały, mogę bardzo łatwo wziąć przeciwnika w dwa ognie. Inżynierowie opuszczają budynek i skupiają swój, swój ogień i inżynierowie oraz batalion karny na grenadierach, którzy uciekli do budynku. No i tutaj miał taki impas, ponieważ do tych gości mógłbym strzelać i strzelać, oni są w bardzo dobrej osłonie. W związku z czym zdecydowałem się użyć ładunków wybuchowych, które ma dostępne batalion karny, i wysadzić ten budynek, co możecie zobaczyć tutaj. Niestety później skupiłem się na moich poborowych na prawej stronie planszy, w związku z czym ci goście stali przy tym budynku i trzech z nich wyleciało w powietrze. Ale przeciwnik miał o wiele większe straty, ponieważ ten budynek cały wyleciał w powietrze i cała ta jednostka zginęła. E, oczywiście ten batalion karny schował się. W tym czasie mój e, oddział konskryptów został ostrzelany przez C K M i przyszpilony. Próbowałem wejść do budynku, no ale niestety musieli się oni wycofać. E, w tym czasie przyzywam oczywiście kolejny oddział batalionu karnego, żeby te punkty się nie marnowały. No i staram się tutaj tymi jednostkami, szczególnie inżynierami, zajmować po lewej stronie planszy. Przy okazji muszę się pozbyć tych grenadierów, co musi chwilę poczekać, ponieważ ten batalion jest tylko trzyosobowy i nie ma szans w tym momencie na zabicie tej jednostki. No na szczęście ta, ta umiejętność rzucania ładunków wybuchowych jest jedną z najmocniejszych umiejętności, jakie posiadają jednostki radzieckie w grze. No i używanie jej batalionem karnym będzie jakby takim tutaj głównym punktem, którym będę się opierał. Nie zdecyduję się na pójście w miotacze, które też są bardzo fajną bronią, jednak tylko działają na bliski zasięg, a będę się starał za pomocą tych ładunków wybuchowych e, przeciwdziałać działaniom jakby tutaj przeciwnika i temu, co on będzie robił, też zobaczycie konkrety. E, uleczyłem w pełni ten oddział poborowych i z jego pomocą staram się tutaj zawalczyć z grenadierami. Jeden na jednego ci poborowi mieliby kiepskie szanse, w związku robię to po tym, jak wiem, że w bazie mam już gotowy nowy oddział batalionu karnego, który wspomoże tych inżynierów i zdobędzie ten punkt. O, tutaj bardzo ładny granat ze strony niemieckiej, niestety załatwi moją jednostkę. Ja tego nie widziałem, tutaj się rozkłada C K M, może włączymy sobie tą mgłę wojny, żebym ja, żebyśmy mogli widzieć, co ja widziałem. No niestety ten C K M tutaj bardzo ładnie e, przygwoździł mój batalion i oni będą się musieli wycofać, z tego co pamiętam, żeby przeżyć. Dokładnie, tutaj tylko powiększył swoje straty, również poborowi się wycofali, ale udało mi się odzyskać ten punkt e, w wyniku tej bitwy, co spowodowało, że z tych trzech pozostałych punktów spływają mi zasoby. Ten atak być może niestety się nie udał, musiałem się wycofać, ale dzięki temu, że zająłem ten punkt, te punkty pozostałe dają mi zasoby.
Używam w tym czasie tych dwóch jednostek, które zajmowały punkt, w tym tego trzyosobowego batalionu karnego, żeby sflankować ten C K M. Idąc, napotykam kolejny batalion karny. Tutaj zwróćcie uwagę na co się będzie działo. Ten C K M się rozstawia i ci goście nie mieliby żadnych szans, ale mam odpowiednią ilość, na szczęście, amunicji, żeby rzucić ładunkiem wybuchowym. I to taka ważna lekcja. Jeżeli uda wam się rzucić ładunkiem wybuchowym w C K M, ten gościu nie ma żadnych szans. Czas, jaki jest potrzebny na złożenie C K M-u, jest zbyt duży i o wiele dłuższy niż wybuch ładunku wybuchowego. Czyli jeżeli wy zdążycie rzucić, zanim oni zdążą, zaczną się składać, możecie być pewni, że ta jednostka zginie i ulegnie unicestwieniu również ten C K M. I to było bardzo fajne użycie tego ładunku wybuchowego. Zniszczyłem bardzo drogą jednostkę przeciwnikowi, no i jego główną jednostkę, ponieważ na tych pierwszych etapach to oczywiście właśnie jednostki piechoty są tym głównym, główną osią, po której toczy się walka. Tutaj ten drugi C K M cały czas mnie męczy. Używam inżynierów, którzy go sflankują i spróbują zabić. Ponadto w międzyczasie przyzwałem sobie snajperów, którzy w taki, przeciwko tej stronie niemieckiej, szczególnie inżynierom z miotaczami płomieni i C K M, bardzo dobrze się sprawdzają, zabijając oczywiście pojedyncze jednostki, no i powodując, że stają się one mniej użyteczne dla przeciwnika. No i przeciwnik musi skontrować tych snajperów albo jakimś wozem rozpoznawczym, albo własnym snajperem, przy czym ten snajper niemiecki przeciwko radzieckiemu ma mniejsze szanse, ponieważ on jest pojedynczym gościem, jedną, jedną, jednym człowiekiem, a tutaj mamy dwóch w tym oddziale sowieckim, jak wszyscy wiemy. No, sytuacja jest bardzo dynamiczna w tym momencie na planszy. Przeciwnik był w stanie wezwać wóz opancerzony, który na tym etapie jest, mógłby mi bardzo mocno zaszkodzić. I ja się zastanawiałem w tym momencie na, już na wybór doktryny. Użyłem tego, użyłem tego jakby w, w roli takiego panic button, że nie mam co zrobić, nie mam żadnego sprzętu przeciwpancernego w tym momencie, ale w zanadrzu miałem na szczęście tą doktrynę, która pozwala mi wezwać jednostki przeciwpancerne w postaci tych gwardzistów. Oni mają dwa karabiny przeciwpancerne i o ile przeciwko czołgom nie są jakim, jacyś szałowi, to przeciwko takiemu pojedynczemu pojazdowi opancerzonemu, któremu nawet karabiny są w stanie zrobić dużą krzywdę, ta broń przeciwpancerna ich karabiny jest bardzo efektywna. I to będzie bardzo dobry counter na, na tą jednostkę, która byłaby też dużym zagrożeniem dla moich snajperów. No i jak tutaj możecie zobaczyć, o, ten pojazd o z samego ognia karabinów i tych dwóch gości przeciwpancernych został zniszczony. No i to już jest taka dosyć, tu już możemy poczuć, że fala zwycięstwa przechyla się na moją stronę. Zostały zniszczone, no co najmniej zostały zniszczone w pełni trzy jednostki przeciwnika. Na początku tutaj ci goście, którzy zginęli w budynku ładunku wybuchowego, ten C K M, który tutaj uległ destrukcji, to jeszcze jakieś szczątki jego leżą, proszę bardzo. No i teraz ten wóz pancerny, czyli już przewaga jest bardzo mocno po mojej stronie. Ja to oczywiście wykorzystuję, staram się te wszystkie jednostki jak najbardziej rozproszyć po planszy, żeby zająć jak największą liczbę punktów. Tutaj jak moi snajperzy zajmują jakiś punkt. Troszeczkę zaniedbałem w tej rozgrywce jednostki pancerne na rzecz właśnie silnego nacisku na piechotę, w związku z czym staram się w tym momencie wynajduję szpital polowy. To jest bardzo ważne stroną rosyjską, zawsze pamiętajcie o tym, żeby ten szpital polowy sobie zbudować, jeżeli mocno idziecie w piechotę. To jest oczywiście nieuniknione w pierwszych minutach gry.
No i jak widzicie, tutaj moje jednostki bardzo silnie zdobywają jakby te punkty przeciwnika. We wcześniejszym etapie gry tego nie skomentowałem. Tutaj jeden z moich oddziałów batalionów karnych starał się zająć ten punkt i bodajże go zneutralizował, co spowodowało, że te, całe, całe to terytorium przeciwnika nie przynosiło mu, nie przynosiło mu zysków. Zawsze pamiętajcie o tym, żeby szukać takich punktów, które odcinają terytorium przeciwnika i powodują, że zostaje on mniej zasobów. Dzięki temu właśnie wygrywa się gry i między innymi dzięki temu być może właśnie uniknąłem jakiegoś cięższego wsparcia pancernego dla strony niemieckiej i, i ta gra potoczyła się tak, jak się potoczyła. No tutaj, tak jak mówiłem, ten oddział właśnie zdobywa ten kluczowy punkt. Tutaj moje dwa oddziały walczą z inżynierami. Gdyby był jeden oddział, to byłoby ryzyko, że oni wypalą tym miotaczem ognia. Dwa oddziały, skoncentrowany ogień, inżynierowie musieli się wycofać. O czym warto pamiętać, to to, że nasze jednostki zawsze mają różne specjalne umiejętności. Ja już tutaj używałem tego ładunku wybuchowego dosyć silnie. Tutaj za chwilę będziemy mogli zobaczyć, ci inżynierowie próbowali tutaj załatwić moich gwardzistów. Ja za pomocą tutaj rzutu granatem pozbyłem się tego zagrożenia, albo się pozbędę za chwilę. Będziemy musieli się chwilę przemęczyć. O, widać, piękna animacja, rzut granatem. Sek- minuta, sekunda, nic się nie wydarzyło, przeciwnik nie zareagował. No dopiero teraz gościu się wycofał, ale to też raczej A I o tym zadecydowało, a nie, a nie przeciwnik, a nie gracz. No i w wyniku tego wybuchu zginął też gość z miotaczem ognia. To jest minus, że e, kiedy inwestujecie w miotacze ognia, ten jeden gościu, który niesie miotacz ognia, zostanie zastrzelony albo wysadzony, co powoduje, że ten, tą inwestycję w postaci ilość tam punktów e, amunicyjnych systemu musicie stracić. E, w związku z tym, że już tych zasobów mam dosyć dużo, e, upgrade'owałem Guards Rifle w karabiny maszynowe, które powodują, że mogą oni teraz toczyć spokojnie pojedynki z ulepszonymi w karabiny maszynowe grenadierami i są równoważną do nich jednostką. Tutaj ci inżynierowie nie mają absolutnie szans. Snajperzy, Guards Rifle, jeszcze zdobyty przeze mnie C K M, który został zabity wcześniej. Tutaj jest silny nacisk na prawą stronę, w związku z tym postanowiłem tymi moimi konskryptami się okopać, ale już nie zdążyłem niestety nic dokonać, ponieważ przeciwnik się poddał. Ma na tyle duże straty, możemy zresztą zobaczyć, co tam się dzieje u niego w bazie. Tu się pojawiła jakaś tam jednostka snajpera, ale patrząc na co się dzieje na planszy i jak dużo jego jednostek zostało zabitych, bo został mu tylko oddział grenadierów, inżynierów i snajper pojedynczy, no to nie miał zbyt, zbyt dużych szans. Słuchajcie, mam nadzieję, że ten filmik coś ciekawego Wam pokazał. Ta taktyka skupienia się na tych batalionach karnych wydaje mi się dosyć ciekawą odpowiedzią na, ten, na, na te zmiany w ostatnim patchu, szczególnie na te czteroosobowe oddziały M G czterdzieści dwa, które bardzo mi się wdały w, za skórę, kiedy wróciłem z wakacji i nagle się okazało, że ta taktyka nacisku na poborowych uzbrojonych w pepesze, której do tej pory używałem, jest kompletnie bezużyteczna, ponieważ we wczesnych stadiach gry byłem bardzo łatwo, bardzo szybko przegrywałem. No i cóż, mam nadzieję, że, że Wam się podobał ten playback. Był on dosyć krótki, w najbliższym czasie postaram, dziesięciominutowy, tylko w najbliższym czasie postaram się nagrać coś o wiele szybciej, żebyście musieli znowu czekać miesiące na, na jak, jakiś komentarz po polsku do gry. Dajcie mi znać w komentarzach, czy ci, którzy z Was to obejrzą, no tam w poprzednim filmiku pojawiły się trzy komentarze, może tutaj też się uda <laughs> chociaż tyle zebrać. Czy wolicie taką formę, czy wolicie komentarz na żywo gry, którą w tym momencie rozgrywam. Tutaj mogłem się wiele bardziej skupić na tym komentarzu, chociaż tak może już troszkę mi zabrakło czasu, żeby powiedzieć o wszystkim, co tutaj się wydarzyło. Zapraszam do komentowania, lajkujcie, jeżeli Wam się to podobało. Być może to się rozwinie jakoś bardziej. Jeżeli dobijemy do jakiejś tam powiedzmy pięćdziesięciu sześćdziesięciu tysięcy filmiku, na pewno pojawi się kolejny. Zapraszam. No i cóż, powodzenia w grze.